Cześć, z tej strony Kruhol. Dzisiaj przedstawię Wam, czym się różnią umiejętności w Path of Exile dwa od tych, których używaliśmy w Path of Exile jeden. I teraz, żeby już nie przedłużać, lecimy w pigułce informacje, jak to jest wszystko zorganizowane. Więc tak, w dwójce mamy skill gemy i support gemy, które się nazywają Uncut Gems i są ich dwa rodzaje. Pierwszy z nich umożliwia nam wybranie grupy umiejętności z broni, którą, do której jest, są one przypisane. I na takiej zasadzie, jeśli mamy wyekwipowaną, powiedzmy, maczugę albo bow, to umiejętności będą się różnić. Teraz ilość tych umiejętności definiuje poziom tego Uncut Gema i jest ona podzielona na tak zwane tiery, czyli w pierwszym tierze mamy powiedzmy tam dwie albo trzy umiejętności, w drugim kolejne trzy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wypadnie nam Uncut Support Gem, będziemy mogli go zamienić w jeden z support gemów, który będzie działał z naszym skillem. Jonathan na jednym z wywiadów powiedział, że jeśli dany skill brzmi, jakby miał działać z danym supportem, to będzie tak działać. Więc zakładamy, że praktycznie możliwości są prawie że nieskończone, gdyż różne support gemy mogą się nakładać się swoimi efektami, tak jak to było też w PoE jedynce, więc zapowiada się tutaj no, ciekawy temat do ogarnięcia. Druga rzecz to, że support gemy nie mają poziomu. To znaczy, że jeśli go aktywujemy, będziemy mieli dostęp do wszystkich support gemów dostępnych w danej, powiedzmy, kategorii, czy to siły, inteligencji, czy zręczności. Ale tak jak mówiłem, G G G na początku będzie miało taką opcję tykniętą, że pokaże nam tylko, zasugeruje nam, które gemy, support gemy będą współpracowały z naszą umiejętnością, żebyśmy nie musieli, wiecie, przewalać się przez całe strony support gemów i czytać każdy z kolei i, i myśleć, czy może to będzie lepsze albo to może być gorsze, co ostatecznie pewnie będzie czymś, co będziemy robić, bo będziemy chcieli eksperymentować ze swoimi buildami. No ale dobra, idąc dalej, Uncut Gemy będziemy mogli ulepszać na takiej zasadzie, że jeśli wejdziemy na nowy poziom, gdzie monster level jest większy, to tak samo Uncut Gemy będą mogły wypadać z większym po prostu swoim poziomem i będziemy mogli te swoje gemy dzięki temu ulepszać, czyli wybra-, wybierać sobie po prostu tą daną umiejętność na wyższym poziomie i wtedy będzie się to jakoś tam skalowało, nie wiem, z damage'em danego skilla. Co ważne, ilość socketów jest konkretnie ograniczona, czyli defaultowo, jeśli wypada nam Uncut Gem, może on mieć od dwóch do pięciu supportów ze siebie, czyli daje nam to w sumie six linka, którego mieliśmy w PoE jeden. Tutaj jest to tak zrobione, że będziemy mogli też deterministycznie zwiększyć ilość tych support gemów za pomocą orba, który po prostu użyty kilkukrotnie zwiększy po prostu nam tę tę ilość tych support gemów, które możemy wsadzić w, w gema.
W tym wypadku pewnie będzie to chyba Jeweler's Orb. W każdym razie chromatyki wypadają z gry, nie ma już kolorków, ale za to ile różnych kolorów będziemy mogli użyć, wpłynie na to statystyki, czyli pięć punktów każdy z statystyk tak naprawdę umożliwia nam włożenie dodatkowego danego koloru support gema. Dla przykładu, jeśli mamy piętnaście siły, to w całym naszym drzewku możemy wsadzić trzy supporty związane z siłą. I tak samo dla zręczności, i tak samo dla inteligencji. Niektóre skill gemy będą miały też wymagania, czyli na przykład musimy mieć sto dwadzieścia osiem siły, żeby móc danego skill gema w ogóle używać. Więc jakby trochę pcha nas to, że jeśli będziemy używać bardziej czerwonych skill gemów, wtedy będziemy mieć więcej supportów yy, czerwonych po prostu. Tak to działa. No, w każdym razie umiejętności, czyli miejsc na nasze gemy na samym początku będziemy mieli standardowo dziewięć, z możliwością rozwinięcia tego albo przez na przykład wybranie klasy e, Mercenary i on w pewnej, w jednej ze swoich ascendencji ma takiego skill node'a, który nam udostępnia jeszcze dodatkowo trzy miejsca na umiejętności, plus znaleźć je gdzieś na drzewku e, pasywnym, e, ale nie wiemy na razie w jakiej ilości, więc minimalnie dodatkowo można mieć teoretycznie dziewięć z możliwością ulepszenia tego, jeśli jesteś merkiem, do dwunastu, plus jeszcze pewnie inne klasy będą mogły to wybrać z drzewka pasywek. Do tego nasze gemy tak naprawdę dodają nową kategorię, która nazywa się metagemami. I te metagemy będą działać na zasadzie triggera, czyli mamy na przykład takiego on shock, tutaj gema, i on sprawia, że gromadzimy energię, jeśli, jeśli będziemy, um, nasz przeciwnik zostanie pod wpływem debuffa shock zrobiony. I jeśli uzyskamy sto energii, no to on powiedzmy tam odpali e, naraz wszystkie włożone w niego e, umiejętności. Więc e, ciekawie się to zapowiada. Ograniczeniem na to jest to, że mamy dodatkowy zasób zwany Spirit i on jakby jest taką, takim naczyniem na te nasze metagemy, czyli akurat w tym szoku widzimy, że on wymaga sto Spirita, czyli po prostu będziemy mogli mieć takiego jednego gema tak naprawdę, nie? W naszym buildzie, ale pasywnie będzie można sam Spirit także zwiększać, czy to z bicia questowych bossów, czy pewnie gdzieś może jakiś unikat nam wypadnie, który to zwiększa, albo będziemy mogli pewnie może na drzewie pasywek gdzieś znaleźć jakieś notki, które ten maksymalny poziom Spirita zwiększają. Do tego dochodzi jeszcze combo, czyli oznacza to, że nasze umiejętności mogą w pewnym momencie, w pewien sposób wpływać na inne umiejętności. Związane to jest z tym, że na przykład mm, uży-, używamy jakiegoś Poison Clouda, robimy odskok i na przykład podpalamy go jakimś ognistym skillem i on eksploduje. Albo zamrażamy grupkę potworków i mm, walimy w nich jakimś umiejętnością, która ma Armor Pierce i sprawia, że wszystkie zamrożone potwory eksplodują w wielkiej, e, wybuchu, w wielkim wybuchu A O E. Więc, e, zapowiada się nie tylko jakby dobieranie samych skilli, jeśli chodzi o damage, e, czy support gemy, ale także samych skilli między sobą, czyli tworzenia takich pewnych kombinacji, e, które będziemy mogli, mm, tworzyć na bieżąco, albo może też nie tylko między skillami, a tym, e, environmentem tak naprawdę, co się dzieje, bo może być na przykład stała jakaś beczka wybuchająca, albo zamrażająca, albo, e, sprawiająca, że <clears throat> potwory są zatrute i będzie miało to wtedy jakieś przełożenie na skille, które użyjemy. I teraz tak, jest pewna zmiana, jeśli chodzi o gemy z P O E jeden, bo ruch P O E dwa nie ma umiejętności poświęconych wyłącznie ruchowi, tak? Na przykład zamiast tego większość umiejętności w P O E dwa ma tak zwany komponent mobilności. O co tu chodzi? E, Niektóre umiejętności na przykład wymagają od nas, byś był nieruchomy, E, ale wiadomo, większość z nich, e, można używać podczas ruchu, tak? Czyli nasza postać ciągle się rusza, po to mamy ten W S A D movement, e, i możliwość, e, ciągłego, ciągłego ruchu po arenie. I na przykład mm, ataki wręcz często obejmują ataki krokowe, czyli w których postać na przykład porusza się do przodu, e, aby agresywnie uderzyć wrogów. Z drugiej strony atak dystansowy lub zaklęcie zaprojektowane do wystrzeliwania z bezpiecznej odległości mogą obejmować krok na przykład w tył, tak? Albo jakiś uskok, albo krok w bok <laughs> na przykład, nie? E, Ten nasz ruch może być również używany ofensywnie. Każdy atak, który cię porusza, może być również uży-, używany do przemieszczania wrogów. I na przykład trzeba pamiętać, że takie przemieszczanie wrogów jest oparte na twoim rozmiarze w stosunku do rozmiaru wroga. Więc możesz na przykład przemieszczać małych wrogów, ale więksi wrogowie mogą przemieszczać ciebie. Także działa to w dwie strony, co też jest bardzo ciekawe. Większość umiejętności ataku jest teraz specyficzna dla broni, czasami z dodanym rozróżnieniem między wersjami jednoręcznymi i dwuręcznymi lub podwójnym władaniem, tak, double wield. Podwójne władanie jest bardziej restrykcyjne i większość umiejętności nie pozwoli ci używać go podczas władania dwoma różnymi typami broni. Niektóre typy broni nie mogą być w ogóle używane jednocześnie. W tej grze w P O E występują umiejętności walki wręcz, także Unarmed Combat zapowiada się ciekawie. Umiejętności mogą być również przypisane do używania określonego lub dowolnego zestawu broni, dynamicznie zmieniając broń w oparciu o ustawienia podwójnej specjalizacji, czyli że mamy po prostu dwie bronie i one mają jakby dwa osobne drzewka pasywek, które sobie niezależnie rozwijamy, a umiejętności na pasku będą dynamicznie przełączać się pomiędzy tymi dwoma, e, mechanikami.
A jeszcze wracając do broni. Bronie same w sobie też mają pewną umiejętność, która nie kosztuje many i jest jakby taką umiejętnością, nazwijmy to defaultową, dzięki której możemy używać jej. Do niej też można dodawać supporty, bo możemy ją sobie wybrać po prostu w tym naszym menu, w którym ustalamy sobie umiejętności, których mamy dziewięć, tak? Na początku możemy wybrać sobie umiejętność z broni i dodawać do niej normalnie supporty i, i nią atakować. Z tym właśnie, że ona nie zużywa nam many. Tak samo jeśli chodzi o umiejętności, które dostaniemy za pomocą ascendencji, bo są, bo są też takie. Je też po prostu sobie dodajemy w naszym menu z umiejętnościami, dodajemy do nich supporty i możemy w jakiś sposób rozwijać. No i dobra, to na razie wszystko, co dla Was przygotowałem. Na pewno na dniach pojawią się jakieś nowe informacje, nowe rzeczy. Wtedy będziemy do tego wracać i rozbudowywać naszą bazę wiedzy, a mam nadzieję, że coś z tego wyciągnęliście, coś wyjaśniłem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś są niejasności albo wpadliście na coś ciekawego, napiszcie to w komentarzach. Jak zawsze suby, dzwoneczki, polubienia mile widziane, żeby kanał się rozwijał. A ja zapraszam Was na live'y, które często wrzucam na YouTubie, na Twitchu, także sprawdźcie, może akurat streamuję, także sobie pogadamy o P O E i będziemy się jarać dalej. Do zobaczenia. Cześć.